Hej, tu Karolina, witam Was w pierwszym filmie poświęconym studiom w Szkocji. Odkąd przekazałam Wam informację o tym, że wybrałam się, <laughs> wybrałam się, że zdecydowałam się wyjechać na studia do Szkocji, codziennie dostaję od Was naprawdę bardzo dużo pytań dotyczących studiów, dotyczących bardzo wielu aspektów z nimi em, związanych i postanowiłam zacząć tę serię i dzisiaj będziemy mówić o procesie aplikacji na studia. Zakładam, że może nie jest to dla Was jakoś szczególnie fascynujący temat i wolelibyście posłuchać czegoś bardziej interesującego, ale ja uważam, że to jest kwestia absolutnie najważniejsza w tym momencie, ponieważ aplikacja na studia w Wielkiej Brytanii wygląda zupełnie inaczej niż aplikacja na studia w Polsce i trzeba się za nią zabrać jak najszybciej. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Aplikacji na studia w Wielkiej Brytanii dokonuje się za pomocą platformy UCAS. I Waszym zadaniem jako przyszłych aplikantów jest założenie sobie tam konta, to jest zwykły proces rejestracji, przepraszam. On jest absolutnie bezpłatny i również niezbędny. Po założeniu konta otwiera Wam się takie własne okno i tam macie bardzo wiele różnych kategorii, które musicie wypełnić, począwszy od Waszych podstawowych danych osobowych, kontaktowych, adresu, przez Waszą historię edukacji, kierunki studiów oraz Wasze przedmioty zdawane na maturze. To są takie rzeczy jeszcze w miarę dla nas, powiedzmy, znajome. Jeśli chodzi o przedmioty na maturze, musimy podać dokładnie, jakie to będą przedmioty i na jakim poziomie i deklarujemy, że zdajemy maturę polską, bo tak, matura polska jest akceptowana w Wielkiej Brytanii. Może to być też matura międzynarodowa lub matura z jakiegokolwiek innego kraju, w jakim się znajdujecie. Ważne jest to, że po prostu deklarujecie, jakie wybraliście przedmioty i potem tego zmienić nie można i musicie zdać dokładnie te przedmioty, więc należy się dobrze zastanowić i dobrze wypełnić deklaracje maturalne. Ale jeżeli jesteście osobami, które są już po maturze, to wystarczy po prostu wpisać swoje wyniki i wtedy Wasza aplikacja wygląda nieco inaczej. Wspomniałam o kierunkach. Jeśli chodzi o kierunki studiów, to w systemie brytyjskim można w całej Wielkiej Brytanii zdecydować się jedynie na pięć kierunków w całym kraju. W kraju mam tutaj na myśli Anglię, Szkocję, Walię i Północną Irlandię. Może to być pięć kierunków na jednym uniwersytecie, może to być każdy kierunek na innym uniwersytecie, może też to być cztery kierunki, trzy, dwa lub jeden. Tutaj macie ceny w zależności od ilości kierunków i to jest w ogóle zabawne, bo wychodzi to o wiele taniej niż w Polsce. I nie martwcie się, możecie jeszcze przed wysłaniem aplikacji wszystko pozmieniać, więc możecie sobie tam wpisywać co tylko chcecie. Jest też, z tego co pamiętam, pole, w którym wpisujecie jakieś swoje kwalifikacje, dodatkowe certyfikaty, ale to jest właśnie w historii edukacji, gdzie musicie podać wszystko, co tam się działo w ostatnich latach waszego życia, jeżeli chodzi o edukację. Następnie przechodzimy do dwóch, powiedzmy, najważniejszych i najbardziej nieznanych części aplikacji. Pierwszy to jest personal statement. Personal statement to jest jakby taki auto-essay. To jest wypracowanie, w którym my przekonujemy rekruterów, że jesteśmy najlepszymi kandydatami na dany kierunek. Tam musicie napisać zarówno o swoich powiedzmy, umiejętnościach, jakichś podstawowych cechach charakteru, ale przede wszystkim musimy pochwalić się naszą inicjatywą, naszymi licznymi kwalifikacjami. Wiadomo, każdy tam troszeczkę podkoloryzowuje swój życiorys, ale im chodzi o tak zwane samo gęste. Nie chodzi o to, żeby im napisać piękny wywód o tym, co nas interesuje i jacy jesteśmy fantastyczni, tylko podać im konkrety. Brałem udział w takich warsztatach, byłem w takim projekcie, mam taki certyfikat, chodziłem do takiej i takiej szkoły, dodatkowo podjąłem taką i taką inicjatywę, także oni generalnie celują w ludzi, którzy bardzo mają szerok, bardzo mają um, poszerzone zainteresowania w konkretnej dziedzinie. I teraz kolejna bardzo ważna kwestia. Wasz personal statement, który oczywiście ma limit słów, jest dołączony do każdej aplikacji taki sam. Co oznacza, że w przypadku osób, które tak jak ja na przykład aplikowały lub też chciały aplikować na dosyć zróżnicowane przedmioty, tak jak u mnie to był na przykład film oraz języki obce, może to być dosyć kłopotliwe, ponieważ, tak jak mówiłam, mamy jeden personal statement do wszystkiego. Wiadomo, co innego o sobie powiemy, aplikując na kierunek związany z językami obcymi, a zupełnie czym innym pochwalimy się, mówiąc o tworzeniu filmów. Także tutaj należy dokonać wyboru, bo generalnie Brytyjczycy celują w osoby, które mają bardzo sprecyzowane zainteresowania i przez całe swoje życie kształcą się dokładnie w tym kierunku, więc tutaj warto zastanowić się po prostu, w którą stronę pójść i w, jakim, w jakiej dziedzinie mamy najwięcej do pokazania, najwięcej do pochwalenia się. Taka <laughs> prawda. Następnie po personal statement mamy referencje. Referencje to jest też coś zupełnie obcego polskim realiom. Referencję musi napisać nam osoba, która nas zna, może być nas, nasz nauczyciel, dyrektor szkoły, nauczyciel języka obcego, nasz pracodawca, osoba, która po prostu napisze o nas również wypracowanie o tym, jakie ona ma o nas zdanie i dlaczego uważa, że my nadajemy się świetnie na dany kierunek. To jest dosyć ciężka kwestia, szczególnie jeżeli nie znacie osoby, która ma jakieś doświadczenie w tej kwestii. Ja akurat miałam takie szczęście, że mi napisała to nauczycielka, która bardzo często tego typu referencje pisała, ale jest to dosyć spory wysiłek dla osoby, która się tym ma zająć, ponieważ nie jest to tak, że wrzucamy sobie te referencje z naszego konta i możemy sobie ją generalnie wymyśleć, tylko taka osoba musi się zarejestrować w systemie UCAS jako um, nauczyciel, czy jako po prostu ref, referator, referent. Ona wtedy dostaje na maila informację o tym, że wy prosicie o referencję i musi się zalogować, wpisać te referencje w odpowiednie miejsce. To też jest dosyć spory, spory kawałek tekstu i następnie ta referencja jest po prostu zapisana w Waszym koncie. Dostajecie informację, że macie referencję, do której macie co prawda wgląd, ale oczywiście nie możecie jej w żaden sposób edytować. I na koniec dochodzi do kwestii płacenia i Wasza aplikacja jest wysłana. I teraz bardzo, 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 bardzo ważna wiadomość. Deadline do aplikacji to piętnastego stycznia, czyli o wiele, wiele wcześniej niż u nas, długo przed maturami i niedługo od teraz, jeżeli aplikujecie na rok szkolny dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty, także naprawdę <laughs> wydaje mi się, że to jest bardzo dobry timing, jeśli chodzi o ten film. Kiedy Wasza aplikacja została wysłana, po prostu pozostaje Wam czekać na odpowiedź. W okolicach, myślę, marca, kwietnia powinniście dostać wstępne odpowiedzi od uniwersytetów. Co to znaczy? To znaczy, że uniwersytet albo da Wam łapkę w górę, albo da Wam łapkę w dół. Czyli albo odrzuci Waszą ofertę, albo ją zaakceptuje i wtedy on składa Wam ofertę, która może być conditional albo unconditional offer. Unconditional offer dotyczy osób, które mm, już mają maturę zdaną, wyniki matury podały w aplikacji i dostają bezwarunkową e, ofertę, że miejsce mają zapewnione i uniwersytet, uniwersytet ich chce. Jeśli chodzi o conditional offers, to są oczywiście oferty warunkowe, czyli uniwersytet daje Wam progi, jakie macie, progi procentowe, jeśli chodzi o Wasze wyniki z matury i po prostu jeżeli spełnicie te warunki, to miejsce na uniwersytecie zazwyczaj, bo wiadomo, konkurencja jak najbardziej um, też ma tutaj na to wpływ, macie miejsce również zapewnione na uniwersytecie, jeśli nie, oczywiście on Was odrzuca. I teraz bardzo ważna kwestia. Możemy dostać, dostaniemy pięć odpowiedzi i mogą to być wszystkie odpowiedzi pozytywne, wszystkie odpowiedzi negatywne. Zacznijmy od tej pozytywnej strony. Jeżeli mamy kilka odpowiedzi pozytywnych, musimy skupić się na dwóch. Wybrać to jest firm choice, tak. Oraz backup choice, czyli po prostu backup, czyli taką zapasową opcję. I to uważam, że jest super, jeśli chodzi o system brytyjski, bo jest to o wiele um, bardziej przez to usprawnione, ponieważ e, każdy ma prawo wybrać sobie jaką tą główną, e, główny wybór, tylko jeden kierunek i ten pierwszy wybór e, każdego z nas po prostu leci do danego uniwersytetu i jeżeli jesteśmy e, przyjęci, to w ogóle ten drugi backupowy uniwersytet nie dowiaduje się o tym, że my aplikowaliśmy, przez to jest naprawdę o wiele mniejszy bałagan, a jeżeli nas odrzucą, to w tym drugim rzucie do uniwersytetów trafiają wszystkie te backupowe oferty, w związku z czym jest to naprawdę, naprawdę sprawne i moim zdaniem super przemyślane. W sytuacji, w której wszystkie nasze oferty będą odrzucone, ja na szczęście tak nie miałam i nie, nie znam osoby, której się tak przytrafiło, ale z tego, co czytam, wiadomo, trzeba się na to wszystko przygotować, jest coś takiego jak clearance, które jest, wydaje mi się, jakoś pod koniec sierpnia, czyli tuż przed rozpoczęciem studiów, bo w Szkocji studia zaczynają się od września.
I to polega na tym, że ogłaszają się wszystkie te kierunki, na których są jeszcze wolne miejsca, bo na przykład ktoś odrzucił ich ofertę albo, nie wiem, zmienił zdanie lub po prostu um, jest za mało chętnych. I wtedy można aplikować właśnie w tym clearance. Wiadomo, jest to wiele bardziej stresujące, bo trzeba czekać bardzo długo, ale na pewno jest to jakaś alternatywa dla osób, którym się nie udało przy aplikacji. Kiedy już dokonamy tego wyboru, przychodzą matury, chociaż czasem to się nawet pokrywa, bo to wiecie, niektórzy są nieco bardziej spóźnieni. I kiedy otrzymamy wyniki matur, co jest bodajże pierwszego lipca, musimy jak najszybciej udać się do tłumacza przysięgłego i przetłumaczyć nasze świadectwo z wynikami z matury oraz jak najszybciej przesłać je do uniwersytetu. Tutaj się warto wcześniej z uniwersytetem skontaktować, żeby wiedzieć, czy oni chcą to na przykład pocztą, czy chcą to mailem, ale najczęściej jest to po prostu drogą mailową. I potem my czekamy na maila od UCAS, że zmieniło się coś w naszej aplikacji i otrzymujemy przefantastyczny komunikat, że nam gratulują, bo dostaliśmy się na studia na danym uniwersytecie. I potem najczęściej ten uniwersytet się z nami kontaktuje i e, wszystko nam wyjaśniają, jak tam dalej wygląda proces, ale generalnie jesteśmy już na studiach. Mam szczerą nadzieję, że poruszyłam wszystkie kwestie związane z aplikacją na studia. Tak jak widzicie, jest to proces naprawdę uciążliwy i ja oczywiście rok temu zabrałam się za niego zdecydowanie za późno i na początku stycznia po prostu szalałam, jeśli chodzi o pisanie mojego personal statement. Tak samo było w przypadku referencji, także był to naprawdę bardzo, bardzo stresujący czas w moim życiu, więc wydaje mi się, że jeżeli wiecie, że chcecie studiować za granicą lub nawet jeszcze nie jesteście pewni, to za darmo załóżcie sobie konto na UCAS, powpisujcie sobie po kolei na spokojnie te dane, które już znacie, popatrzcie sobie na stronach uniwersytetów, czego oni wymagają i po prostu przygotujcie się do tej aplikacji na spokojnie, żeby potem nie być w wielkim stresie. Ale chciałam na koniec tylko dodać, że ta aplikacja to absolutnie nie jest nic strasznego. Ja rok temu nic na ten temat nie wiedziałam, sama się wszystkiego dowiedziałam z różnych stron, z jakichś filmów, także to wszystko jest do ogarnięcia. Poradzicie sobie, jeżeli macie jeszcze jakieś konkretne pytania co do aplikacji, napiszcie mi w komentarzach. Na koniec Wam jeszcze powiem, że będzie film na temat finansowania studiów oraz kosztów utrzymania. Będzie film dotyczący tego, jakie są szanse dostania się na studia, jakie są kryteria aplikacji na studia, jak to wygląda w kwestii języka angielskiego. Będzie jeszcze o zaletach studiów, czyli dlaczego zdecydowałam się na studia i jaka jest sytuacja, jeśli chodzi o Polaków na studiach. Mam mnóstwo, mnóstwo pomysłów, bo ostatnio właśnie dzisiaj rano wrzuciłam zdjęcie na Instagrama dotyczące Waszych pytań o studia, więc dało mi to taką inspirację, że będzie mnóstwo filmów na ten temat, wyczerpię temat, obiecuję. Ja dziękuję Wam bardzo za to, że dotrwaliście do końca tego filmu. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!